O, zdecydowanie, zdecydowanie lepiej, brawo! Ajajaj, niewiele zabrakło, a mogło to się skończyć upadkiem. Jakby zaklinowały się czuby nart reprezentanta Słowenii, skrzyżowane, no ale 101 metrów, proszę Państwa, nowy rekord skoczni. Do tej pory Janne Ahonena 98,5 metra z 2000 roku. Niemal dokładnie po 12 latach ten rekord poprawiony przez Jurija Tepesza, 101 metrów. No, lądowanie <laughs> z trudem, z trudem ustane. Widzimy skrzyżowane czuby nart. No na szczęście nie skończyło się upadkiem. Odległość rewelacyjna, nowy rekord skoczni. Niskie noty za lądowanie, co oczywiste. Wiatr 0,6 metra na sekundę pod narty. No i Słowenia jest przed Rosją.